Celem podróży jest Warszawa. Start to Łódź dla kolegów. Dla mnie startem jest Andrespol. Jedziemy ja, Artur, Łukasz e, i Wojtek. No i startujemy teraz o siódmej trzydzieści, pewnie siódmej czterdzieści e, i dotrzemy około czternastej do Warszawy planowo. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Siemandero.
Myślałem, że jakiś strażak tu stoi.
No. <laughs> Tak, dzisiaj na lekko. Wygodna pozycja. Jeszcze mały, mały przegląd rowerów. A, Ridley, K T M, e, niedawno kupiony przez kolegę Wojtka. No i jak się jeździ na karbonowych, <laughs> karbonowych kołach lepiej?
Kolega, może coś powie na temat tego roweru?
Nie, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, ogólnie bardzo dobrze. Karbon i koła. Tutaj B M C i mój, mój Rose. E, akurat gravelowe opony, ale nabite na maksa czterdzieści, więc powinny, powinienem się jakoś trzymać ogona.
A Łukasz chciałem tyle powiedzieć. B F C to wam.
Głębia. Wyjeżdżamy z Zielonej Góry.
I mandacik za przejazd czerwony.
Dzisiaj już mamy dziesięć kilometrów. Pogoda super, nie? Wiatr, wiatr w plecy.
Nie kłam, bo ja mam dwadzieścia cztery.
Kurwa, Łukasz, radar mi nie działa, co jest?
No z Łodzi.
Wiesz może?
Bo żeś kupił Chińczyka.
Dobry Chińczyk.
Przy, przydziadziłeś, kurwa.
Wstaję to od razu okulary zachodzą mgłą.
A ruszamy?
Tak jest.
To troszkę.
Jesteśmy za koloszkami. Odłączyliśmy się od Łukasza i Wojtka. Jedziemy sobie luźniej. Jakieś pogaduchy. Nagramy trochę.
Piękna ścieżka.
O, no tutaj za Łodzią. Jest ładnie, za koluszkami. I celujemy. Teraz już chyba w dwudziesty, dwudziesty piąty kilometr, coś takiego.
No ja mam dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem z Łodzi. Ja trochę mniej z, z Andrespola. Ale jest elegancko. Pogaduchy. Pogoda e, z dziewięć dziesięć stopni, nie? Takie odczuwalne to jest. I z wiatrem, więc nie ma co narzekać. Jak na październik. Właśnie co osób słucham, co kupili sobie lampkę z radarem, to każdy, że szkoda, że nie wcześniej zakupiłem. Więc chyba są warte swoich cen. Choć ty mówisz, że za ile? dwieście siedemdziesiąt? Tak. Kurde, spoko.
Właśnie nas goniły dwa rozcieczone dwudziestocentymetrowe bydlaki.
Czarki niemieckie. Daliśmy radę.
Na pierwszego strategia była, żeby trochę zwolnić i przyspieszyć, a na drugiego na pełnej petardzie. I chyba ta druga strategia była lepsza, nie?
Pewnie.
Tak, tak, spoko. Ale u mnie jest średnia dwadzieścia dziewięć, wieje w plecy. Piękna pogoda. Trasa do Warszawy bardzo dobra. Nie ma samochodów. Radar u kolegi w rowerze Artura bezrobotny. Doganiają nas wyścigowcy. Zrobili sobie przerwę. A my nie, my stara szkoła. Jechać do upadłego.
Jak tam idzie droga?
Spoko, gadamy sobie. Jest bardzo fajnie.
Artur cały czas na przodzie.
Wiesz co, dużo jechaliśmy tak obok siebie.
Schabowy, ziemniaczki. Bajka.
O,
Jeszcze pani po lodziku zrobiła.
zaburczało mi w brzuchu. Rozmarzyłem się. Co się je na trasie do Warszawy? Smaki jesieni.
Zobacz, co wysłałem.
osiemdziesiąty czwarty kilometr. Po zjedzeniu. Zespołowa jazda. Nikt się nie urywa. Średnia dwadzieścia dziewięć trzydzieści.
Były rozmyślania, czy by nie wziąć pociągu z Warszawy i dojechać do Łodzi, bo pogoda była pod znakiem zapytania. W końcu październik, ale wiatr zachodni e, bardzo pomaga, bo no wydaje się, że jedziemy całkiem lekko, a jest cały czas okolica średniej trzydzieści na godzinę. E, forma w porządku?
Zajebiście. Fajne tempo.
No, jest dobrze. Elegancko. Artur się szykuje na wyścig pod tytułem, jak się nazywa, Wataha, tak? Stop, stop.
No, droga do piekła. <laughs>
Traska bardzo fajna, nagrał ją w ogóle znajomy z takiej grupy rowerowej, który wraca czasem z pracy e, tą trasą do Łodzi. E, no i skoro on już tą ją obcykał, wielokrotnie nią jeździł, e, mówił, żeby się nie zastanawiać, brać w ciemno i faktycznie mały ruch. E, ten kawałek wzdłuż autostrady jest dość długi, nie? Bo z trzydzieści kilometrów już jedziemy, tak. sto dziesięć kilometrów. Po stu dwudziestu kilometrach gdzieś tam w oddali zamajaczyła Warszawa. Jerozolimskie. Yeah. Tak, tutaj sobie możemy przycupnąć. Jeszcze krótka rundka na bulwary. W tamtym kierunku. Cel osiągnięty.
E, dobrze, fajnie.
Hej. Zrobię z tego może jakąś fotkę, nie?
A to my?
Nie coś innego, nie? Się przejechać, zobaczyć. Ta Warszawka żyje. A widać, że to jest no, duży ruch chyba.
Uwaga! Że kurde, ale tutaj tanio, nie? Tak, tak. Hej, hej.
Nie mogliśmy
<laughs> Tak, tak. Super jesienna, kurde, pogoda. Coś jeszcze ponagrywam. Albo zawsze można zdjęcie wyciągnąć, nie? Bo to w cztery K nagrywa, to... Można...
Fajnie.
Powrót na Łódź Widzów, godzina siedem z Warszawy Centralnej. I dojeżdżamy.
Znane mordki.
Jeszcze na koniec.